Cześć, dzień dobry, witam w poradniku, w którym chciałbym Wam zaprezentować, jak uzyskać darmowe doładowanie portfela Steam. Doładowanie w wysokości pięćdziesiąt euro, siedemdziesiąt pięć euro i sto euro. Jest to bardzo duże doładowanie. I oczywiście z tego wszystkiego najlepsze jest to, że jest to darmowe doładowanie. Aby uzyskać takowe darmowe doładowanie, należy wejść do stronki podanej w opisie. Przetransportuję albo przekieruję Was ten link na tą stronę. Jest to bezpieczna strona, która współpracuje ze Steamem. Są to wydawnictwo, jest to wydawnictwo, które robi te karty doładowujące, które można nabyć w Empiku lub też w innych sklepach, tylko że ta strona działa na takiej zasadzie, że zarabia poprzez pakiet premium, ale to za chwilę. O co chodzi, słuchajcie. Na tej stronie, jak zjedziemy sobie niżej, czy też klikniemy w pakiet, strona pokazuje nam trzy opcje do wyboru. Pakiet pięćdziesiąt euro, pakiet siedemdziesiąt pięć euro, pakiet sto euro. Pakiet pięćdziesiąt i pakiet siedemdziesiąt pięć, czyli pakiet korzystny i pakiet gracza, jest bezpłatny. Natomiast pakiet premium sto euro jest płatny w wysokości dziesięć złotych. Strona do dyspozycji ma rozdanie trzech darmowych pakietów w wybranej kwocie, czyli trzy razy po pięćdziesiąt lub też trzy razy po siedemdziesiąt pięć. Pakiet premium nie ma żadnej darmowej e, jakby możliwości. Mm, dlatego na tym strona zarabia, że rozdaje sto euro e, za e, dziesięć złotych. Jest to strona współpracująca ze Steamem, e, jest to sto procent legalne oraz bezpieczne. I pokażę Wam dzisiaj, jak uzyskać takowy przykład darmowy, darmowy Steam Gift. Jak już wspomniałem, pakiet korzystny i pakiet gracza w wysokości pięćdziesiąt siedemdziesiąt pięć jest bezpłatny i możemy go wykorzystać tylko trzy razy, więc to i tak jest bardzo dużo, czyli za darmo możemy dostać albo pięćdziesiąt, sto, sto pięćdziesiąt, czy też siedemdziesiąt pięć razy trzy, no to nam daje sto pięćdziesiąt i, i dwieście dwadzieścia pięć, jeżeli dobrze liczę, jak wybierzemy sobie trzy razy siedemdziesiąt pięć, lub też nieograniczony dostęp do e, dodawania sobie sto euro za każdego, za każde dziesięć złotych, więc myślę, że to i tak mimo wszystko jest bardzo opłacalne. I przykładowe gry, które mogą być nasze, ponieważ mimo że doładujemy sobie portfel, to wybierzemy sobie albo jedną grę, albo dostaniemy pięć losowych gier, e, lub też w przypadku stu euro możemy wybrać pięć gier. W tym poradniku pokażę Wam na przykładzie siedemdziesięciu pięciu euro, czyli pakiet gracza. Aby taki pakiet gracza otrzymać, należy kliknąć Daj sobie szansę. Od razu uprzedzam, że po wykorzystaniu trzech pakietów darmowych te dwie budki zostaną takie, zrobią się szare, bez możliwości kliknięcia, więc jeżeli ktoś ma zmienne I P albo dwa komputery w domu, no to jest oczywiście na plusie, czy też nawet przez telefon można takową transakcję wykonać.
Bo strona od razu blokuje po trzech darmowych, od razu wygasa em, pakiet korzystny i pakiet gracza, natomiast pakiet premium jest e, dowolny, można śmiało korzystać, E, ale wiem, że większość osób z Was będzie chciało skorzystać z trzech darmowych i doładować sobie e, Steam na bardzo dużą kwotę, więc e, to tylko tak na marginesie mówiąc. E, Aby dostać pakiet gracza, należy kliknąć daj sobie szansę, e, wysłać S M S na poniższe, poniższe dane. W tym wypadku, w tym wypadku, gdzie pięćdziesiąt euro chcemy wziąć lub też siedemdziesiąt pięć, S M S jest darmowy. E, Jest on tylko w celu weryfikacji, ile osób takowy produkt wybrało. E, czyli ten S M S, pakiet gracza w tym wypadku jest darmowy. Natomiast po kliknięciu pakiet premium, e, S M S jest płatny, więc, e, my wybieramy darmowy pakiet gracza. E, w tym wypadku należy wysłać tego S M S a. E, więc ja biorę już telefon i takiego S M S a wyślę. Ok, S M S został pomyślnie wysłany. Należy odczekać chwilę, aż e, dostaniemy kod zwrotny na naszą komórkę. W każdej sieci takowego S M S a można wysłać. Tutaj jest e, T-Mobile, Orange, Plus, Play i tak dalej. Tutaj nie ma, nie ma co się martwić. E, Również nikt nie dostaje waszego numeru telefonu. Jest to z automatu e, kod zwrotny, więc e, dla ludzi, którzy boją się, że ktoś zgarnie ich numer telefonu, e, nie musicie się bać, jest to bezpieczne. Więc e, ok, dostałem wizę S M S a, więc przepiszmy teraz kod. Również musimy zwrócić uwagę na to, by kod w otrzymanym S M S-ie e, był odpowiedni i taki sam przepisany w tej kolumnie tutaj. On musi być identyczny, więc, e, pamiętajmy o zachowaniu znaków, e, interpunkcyjnych, czy też, e, dużych liter, bo to jest bardzo ważne. Dobra, cztery F siedemdziesiąt trzy Z X pięć. Kiedy wpiszemy nasz kod, e, należy kliknąć weryfikuj. E, Kiedy zweryfikujemy, widzicie, tutaj troszeczkę nam się zrobiło miejsca pod, pod spodem, e, i w tym miejscu wyskoczy nam kod, który trzeba przepisać, e, na Steamie. Do minuty, myślę, ten kod powinien przyjść. E, ja za ten czas sobie wejdę na Steama. Ja już jestem tutaj zalogowany na Steamie. E, jak widzicie, posiadam aktualnie euro sześćdziesiąt sześć na, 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 na portfelu, w portfelu. E, wystarczy w to kliknąć, w daną kwotę, lub też, jeżeli nie macie nic, to wejść właśnie, e, na, na nasze konto, gdzie możemy doładować sobie. E, wystarczy poszukać w internecie, jak ktoś nie wie, jak tego poszukać. Od razu, jak sami widzicie, mam dużo cenzur w tym momencie, ponieważ jest to spowodowane tym, że n-, wolę uniknąć dodawania do znajomych, czy też upubliczniania moich, moich danych kart i tak dalej, e-mailu. Dobra, przyszedł do nas kod, e, którego teraz sobie przepiszemy. Gdzie go przepisać? Dodaj fundusze do swojego portfela. Nie klikamy, e, z wybranych tutaj kwot, tylko aktywuj kod portfela Steam. Jak widzicie, przetransportował nas na odnośnik, e, na Steamie, gdzie należy takiego, taki kod wpisać. E, Właściwie są to te karty, które tutaj widzicie. To są identyczne, tylko że one są online, nie musimy ich kupować w Empiku albo innym sklepie. E, No i wystarczy przepisać, e, kod, który otrzymaliśmy, e, właśnie na tej stronie. Także ja sobie go przepiszę, e, i wtedy pokażę Wam, co dalej.
Ok, kod został przepisany. E, Wystarczy kliknąć kontynuuj. Wybraliśmy taką opcję, jako że miałem euro sześćdziesiąt sześć, no to e, wiadomo, to się dodało. E, no i również, jak klikniemy w ten portfel, drugie okienko mi wyskoczyło, e, również jest siedemdziesiąt sześć sześćdziesiąt sześć, czyli no u was siedemdziesiąt pięć euro, jeżeli nie macie nic. E, Myślę, że całkiem fajna opcja, myślę, że przyda się każdemu, e, kto chce mieć jakieś doładowanie na Steamie. Słuchajcie, powiem wam szczerze, że e, jestem zaskoczony tym, że to działa i że, no powiem wam, że cieszy się jednak twarz, usta, no i wyskakuje wielki banan, e, no bo siedemdziesiąt pięć euro, słuchajcie, w przeliczeniu na polskie to jest trzysta złotych. E, A tu dostajemy za darmo prawie, jakbyśmy dowa-, doładowali trzy razy, no to jest dziewięćset złotych. Jest różnica, e, więc no jest bardzo, bardzo, bardzo fajnie, e, i w tym momencie można kupować czy to gry, czy to kluczyki do, do, do skrzynek. E, jest pełno teraz możliwości, słuchajcie, warto z tego korzystać, póki to jeszcze działa, a mam nadzieję, że to jeszcze jakiś czas będzie działać. E, I cóż, to chyba na tyle w tym poradniku.